Siema, tutaj Blazze, razem ze mną jest Aman.
Witam.
I zagramy sobie w nostale dom, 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 dom.
Nie, nie gramy.
I ponieważ ja nie mam czasu i jestem... I tak, Aman waś pierwszy, albo ja wejdę. To nie idziemy nawet na BB. My się dla was poświęcamy bardzo, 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 bardzo.
Bardzo wcale.
No mniej więcej. Aman daj aurę.
Masz. Żryj.
Dziedzienki. Ale weź się, tato. Lol, ale przycięło.
A, zabijemy ich. Albo nie.
My ich mamy tutaj niszczyć, czy przetrwać?
Przetrwać, ale wolę ich zniszczyć. Będzie.
Exp, exp, exp. O! Fuck. Wcisnąłem skilla zamiast zabierania. Aman, zbierz ten eliksir, nie?
Okej. Mniom, mniom, mniom.
O, jaki dobry eliksir. Om, niom, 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 niom.
Mniom, mniom, mniom.
Jakby co, to on wam odejmuje HP.
Tłumaczyłeś już to.
Ale nie, ja muszę powtórzyć. Aman, kto wypije więcej?
A. Dobra. Ja już dwa wypiłem.
Nie kłam.
Już się ten nie utrzymuję na nogach.
Ha, wypiłem następny.
A, już trzeci. A!
Fuck, many nie mam.
Fuck, życia nie mam.
Ty no life. Many też nie masz.
Mój Bob, nawalaj.
Ale ta bitwa jest ekscytująca.
Bardzo.
No. Aman, tankuj ich.
Sam sobie ich tankuj.
A ja sobie tu uciekł. Aman, ty już nie zrobisz tak, że reloga. Mój!
Umnium, nium.
No jaki gnój!
I tak to nie było to.
<laughs> Przypotuję, żeby mieć manę.
O, eliksir. Nie, mój Bob dead. Twój nie może.
Dziecięki. Tankuj ich.
Aha!
Aha. To dziedzienki.
Aman do boju. A ja idę już do pokoju. Już myślałem, że się tepniesz. Aman, weź ich zabij.
Luruję. Jestem luraczem.
Okej, to ja ich idę zabić. Siła! Aman, żyj. Aman, żyj i umieraj.
Aha. Nie da się tak.
Nie? A to szkoda.
Nie. Mam.
<clears throat> Tyru, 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 tyru.
Starałem. A, dam sobie aurę. Tobie nie. Wow, padłem. <laughs>
No i weź, bo przegramy to CP. Lol, a mi pisze pozostałe życia 2.
A mi jeden.
Eliksir!
Nie, to mój!
Mój.
O!
A, zebrałem, a ty nie.
To jaki gnój.
Bobie, żyj. Eliksir!
Mój, mój, mój!
Fuck. Nie!
Jaki leżał!
Jaki farciarz.
Ha, już 4 liksy.
Aman, tankuj ich.
Nie! Nie będę tego.
Umrzesz. Aman, ty tam sobie po cichu aurę rzuciłeś, jak mnie nie było.
Ja nic nie wiem.
Prawy report. Tu się klika, nie. No, nie. Ktoś pisał do mnie o, nie wiem, po 18 na pewno. W sprawie FAM, ale byłem na AFK-u.
Więc jak chcę znowu do fam, to o nich napiszę znowu.
I to o 16 macie być, bo wtedy na pewno któryś z siedzących tam ludzi będzie.
Wiesz co, kolegów przyprowadziłem.
<laughs> A to dziedzienki. Aman, ale wiesz, że zaraz przegrasz to CP.
Wiem, znaczy my przegramy.
Nie.
Tak, twój Bob został tylko.
No bo zasłużył.
Dobra, trzeba się ogarnąć.
Żyj. Aman, on żyje. Trzeba się ogarnąć i uciekł. A ja mam jeszcze 2 życia.
Gimbus. O Boże, Gimbus.
No żeś, po co żeś ty ich lurował?
Mama mi kazała. I Gimbus.
Aman, daj mu aurę.
Macie wszyscy.
Im też daj.
Ej, trochę tu ich dużo zauważyłeś.
Nie.
Patrz, ile by było tych potów z tych skrzynek.
Aman, bijemy.
Wiem.
<laughs> Coś mi się wydaje, że gdybyśmy mieli wszystkich pozabijać, to by była dość trudna misja.
Nie!
Nie, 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 nie.
Nie?
Co, że jest ci niedobrze, żryj kurczaki. To Tom! Zabijmy go. On umrze. Umrzyj.
A, sobie dałem tylko aurę. A, bitches. Ej, zrobiliśmy perfekta, okej. O,
Mam przydatny miecz.
A ja rózgę.
Czysty fart. Ma stałą siłę ataku. Lol. LOL.
LOL.
LOL.
LOL.
LOL.
LOL.
LOL.
Jericho, idziemy do niego.
A my nie gramy w Lola, tylko w nostale. Nie, Jericho.
Jericho. Patrz, cheatuję, co nie? Idę złamać system.
Czy ty idziesz się demnąć przez ścianę?
Tak.
Ty złamywaczu systemów.
A teraz Jericho złamał system i go nie widać.
Jak zwykle. To taki kampiarz niewidzialny, który czasem jest widzialny i wygląda tak.
To z bułki nawet nie chcą go naprawić.
Mają w dupie. I tak nikomu nie przeszkadza.
No. Aha!
Nie, to muflon, on mnie bije.
Dobra, bijemy ich.
Uciekam. Kogo? Kogo? Nie. Fuck, myślałem, że wypadnie z niego eliksir.
To ja myślałem, że wypadnie z niego
A mam plan na...
na jutro.
To też. No może dzisiaj później trochę.
Ale
Na specjal.
znowu!
No bo jakby są dwie rocznice teraz.
A no w sumie 1000 tych.
1000 wyświetleń i 20 widzów.
No. Dobra, na 20 widzów już jest, to teraz na 1000 wyświetleń. A jaki masz pomysł? Daj spoilera.
Powiem ci poza anteną, bo to byłby...
Ale daj spoilera, ale daj spoilera.
Ale nie.
Spoileruj.
Nie. Ale w sumie to nie chce mi się jakoś bardzo tego robić.
A ciężkie?
Wymaga dużo pracy.
Kasy też?
Nie. No znaczy, im więcej wydajesz kasy, tym mniej wymaga pracy i już wiesz, co to jest.
Nie mów, że...
Tankuj ich. Nie, nie mówię.
Dalej nie wiem, co to jest. <laughs>
To napiszę ci na szepcie, żeby nie było wiadomo.
Dobra.
<laughs> Jadowity muflon.
Ale to wiesz, możesz zamazać, wiesz. Gdzie?
Za dużo roboty.
Ale to jest związane z słowami.
Z czym?
<laughs> Dobra, nieważne. Nie było tematu.
Idę bić strączki.
O, to co przeszło przez koło nas. Coś z tym?
A, tak. <laughs> Nawet dokładnie to.
Wiedziałem. Skąd wiedziałem? No.
No bo już wcześniej o tym gadaliśmy.
Nie pamiętam. Człowieku, ja nie pamiętam.
Aman, byłeś pijany wtedy.
No, jak ciągle, no.
Nie, to eliksir. Mój.
Jaki gimbus?
Aman, nie popłacz.
Chodź, dam ci coś, dam ci coś. Żryj aurę.
Gdzie dzięki? Tato, ale te groszki mnie gonią. To jest nasze następne CP.
Złap groszka, złap groszka. Mi groszki, bo będzie expo.
Nie, nie będzie. Ja go ukradnę.
O ty złodzieju. W sumie dlaczego ja piję groszki zamiast robić zadania?
Jakie zadania?
Geniusz. No mamy zadanie.
No bo i nie wiem, nudzi ci się.
No, możliwe. Nie wiem.
Nie, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj.
Giń.
On nie umrze. Never surrender. Aman, daj mu aurę.
Nie.
Aman, dawaj aurę. No.
Ha, tobie nie dałem.
No i? Ale chciałem dla niego aurę.
Może weź ubij te groszki.
Nie, bo one biją mojego... O, level up. Ma całe życie. Aman, chodź tu, nie?
Który ma twój pop level? 2-5, to już mój dawno był. Dlaczego się <gasps> Dźwięk! A mi kwiat dźwięku wypadł.
Gdzie ten gimbus?
Boże, idioto.
Aman, nie expi beze mnie. <laughs>
Tak się nie wychodzi jak...
Daj dzielenie.
Jaki gimbus, Boże.
No i tak się nie wychodzi jak Aman.
Nie, ja robię tylko tak. I patrz, nie wychodzę ci z grupy. Gimbusie.
Lol, ale nie. Ale po co jak można zrobić reloga i się wychodzi z grupy? <gasps> Korto! Lol, nie to. Musiałem zebrać tam kartę do SP, bo się przyda. Ej, to tak bardzo fascynujące, nie?
Że ja... A.
Że aż wrócimy do was, jak ich ubijemy. No to zaraz wracamy. Do zobaczenia. Na siemkę wróciliśmy, wracamy do was tu. Ubiliśmy te potworki. A, i oddaliśmy quest, bo sam się oddał, bo tak.
Musimy.
Po prostu jak się ubiło ich wszystkich, to się pojawiał komunikat z nagrodą. No i lol, dziedzienki.
Masz za... Musimy muflony i duży dziki groszek.
No i ekspimy do 30, nic więcej nie pozostaje tutaj do roboty.
O, Pa.
Tak więc do zobaczenia. No dobra, już jesteśmy. Byliśmy tu, nie, tu, przy CP32 biliśmy level, yeah.
Nie kłam.
Ja wchodzę pierwszy.
Dobra.
Daj aurę.
Nie.
Tak. Widzisz, mówiłem, że tak. Jestem wszechmogący, wszechwiedzący.
Nie kłam.
Nie kłamię. To ja idę w prawo.
No to idź.
Nie, nie pójdę. Ja idę na wprost.
Se idź.
A pamiętasz drogę tutaj?
Tak.
Czwarte miejsce na wizytę. Idę do ciebie, bo ty pewnie tam jesteś gimbusem i cały czas... Wiesz, ty nigdy nie poszedłeś wyższego levelu niż ten i cały czas jesteś na 30 i cały czas robisz to CP po prostu.
No.
Lol. Nie wiem, gdzie idę. Wrogowie! Aman, znalazłem cię, nie uciekniesz mi. Chciałeś mi uciec, tak?
No.
A ja kojarzę to CP. Ja odkręcam szkło.
Yeah. Piąty pod już mam od nich. Szybko!
Aman, dlaczego ja znowu przekręciłem to i jest cały czas przed? Teraz jest po.
Bo musimy pierw ubić moby.
Nie. Już jest po teraz.
Many nie mam.
Jaki gimbus? To zjedz kurczaka.
Nie. Czasu nie mamy, wiesz o tym.
Na jedzenie kurczaków?
Nie. Na TCP.
No bo jesteś gimbusem i nie masz many.
Jak nie mam, jak mam.
No nie masz, bo nie masz. Proste, nie?
Nie.
No to nie. Lol. Lol, bo lol. Bo League of Draven. Aman, musisz znaleźć wyjście za pierwszym razem. Uda ci się?
Nie.
To nie. Lol, nie znalazłeś. A tak w ogóle, taki spoiler, nie? <clears throat>
Nie spoileruj!
To... Tym, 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 tym. Będzie SP6. I już jest, jak ono wygląda, nie?
No.
No.
Więcej nie wiemy, gdzie będzie zdobywać go, czy coś takiego.
No, są tylko z fotki. I dam...
Ale jest zapewnione, że mam mało HP. Ale jest zapewnione, że już będzie.
No, to damy wam link K.
Fajnie zrobili.
I będziecie mogli się cieszyć, bo Maki jest tę jednorożcem.
No.
Jest to jednorożca.
Fajnie zrobili to wszystko. Wygląd jest fajny, tylko zależy, jak skille będą.
Zaraz killa. Same autoataki.
Wreszcie łucznik nie ma broni palnej, tylko wreszcie coś innego.
Tylko ma kuszę, the fuck, którą powinien mieć Woj.
Ale ma sokoła.
Jest to sokołem.
Ale powinni zrobić wreszcie na większe SP więcej skilli.
Pewnie teraz będzie tak, że jak wprowadzam już dużo SP, to będą obniżać wymagania poziomowe. Że wiesz, tak na 20 załóżmy SP1 będzie i tak dalej.
No w sumie to teraz, no, zastanawiam się, na który level by trzeba było. Jak był 75, to co, na 85?
Trochę dużo.
No, dla mnie nie. Teraz idziemy tam.
Teraz idziemy tam i prosto.
Dlaczego mnie wyprzedziłeś? Pozwolono?
Tak. Lol. Mama mi pozwoliła.
O, ty gnoj.
No już jestem. Bo mnie biją.
No to zawsze wiedziałem.
No ja też wiedziałem.
Nie, nie wiedziałeś.
Mama mi powiedziała.
A.
Ty nie masz takiego kozackiego wyskoku jak ja, nie?
Mam.
Nie. Lol, co to za żałosny żal, lol.
Lol.
<clears throat> Aman, ty to lepiej bij PDR.
Ty bij.
Ty bij, to twoja fam.
Aha, spoko.
Właśnie, miałem coś zmienić. Dobra, zmienię to potem.
O.
Dobrze ci poszło.
No.
Jakby co, nie? Ha, pierwszy.
A nie.
Lol, tak. Lol, przekręcę to.
Lol, ubiję ich.
Lol, przekręciłem.
Lol, padłeś.
Lol, wiem. Lol, jeb. Lol, eliksir.
Lol.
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 Lola później zagra.
No nie wiem. Aman, miałeś wbić na moje konto.
Nie odzywaj się, nie pytuj się.
Aman, ty pamiętasz o naszej umowie, nie?
Coś tam pamiętam, że coś tam, że mogę wziąć sobie twoje konto.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Aman, ale wiesz, że jak się z niej nie wywiążesz, to nie będzie bicia.
Wiem.
Jaki gnój! Czysty fart, to był KS.
Tak, no, tak się tłumacz, tak się tłumacz.
Ale to był KS, bo ja go ubiłem.
Nie.
Tak? Lol, jesteś zastępcą. Weź się umyj. Masz się słuchać prawdziwego bossa.
Byłem. Tak. Gdzie? Gdzie nie widzę takiego?
Na BB.
A ja mam, patrz. Ja mam nowy te, jestem z kumpli. Mogę wszystkich nosić.
No, widzę, widzę, nie?
Ej, nie zrobił wcale nie i teraz z jednością są, opatrz i znowu. <laughs> Jakie gimbusy. Dobra, ty ich bij.
Nudzi im się. Aman, to ty ich bij.
O, wampir, wampir!
Ten ziom chciał wampir. Aman, my go olaliśmy. <laughs>
Teraz będzie hejtował nas.
No wiem. Chcę eliksir od Mimika.
Nie, ja go dostanę.
Mój! Fuck.
A, ja nie mam many.
Ja też nie. Niech oni go ubiją.
O,
Dajmy im.
ale ich jest tam dwóch. Nie jeden.
Dobra, niech on umiera. Ale go rozwaliłem.
Myśleć.
Aman, wiesz, że on padnął.
Wiem.
To go zabiję za to.
Do mycia, Bożej. I okulary kanciaste. Z czego co to można było dostać w ogóle? Aha.
Dobra. Muszę kończyć, bo się wściekają, bo tak, po prostu.
Ale to tam okulary kanciaste.
Dobra. To tu siadamy, yeah. I zapraszamy was na następny odcinek i tak. I był ze mną Aman.
Tak kończymy.
Aman, pożegnaj się.
Co? A, nara.
I to było nostale i cześć.
Ześć.